Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj bardzo kontrowersyjny temat, czy kobieta może nauczać w kościele? Tak, kobieta może nauczać w kościele, dlatego że kiedy myślimy o nauczaniu, to bardzo często odnosimy to do służby kaznodziejskiej lub pastorskiej, gdzie ten element nauczania i jakby prowadzenia kościoła jest ewidentnie zarezerwowany tylko dla mężczyzn. Bóg tak postanowił, że tak będzie funkcjonował Kościół. Bóg nakazał, by jedynie mężczyźni mieli ten duchowy autorytet w Kościele, nie dlatego, że kobiety są gorsze lub mniej inteligentne, ale po prostu dlatego, że Bóg stworzył Kościół, by ten funkcjonował właśnie w dany sposób. Mężczyźni mają stanowić wzór w duchowym przywództwie, zarówno w mowie, jak i czynie. Kobiety mają mniej przywódczą rolę, ale powinny one usługiwać, powinny one nauczać. I właśnie fragment, który chciałbym dzisiaj z wami rozważyć, to właśnie jest fragment z listu apostoła Pawła do Tytusa, drugi rozdział, trzeci, czwarty, piąty werset, w którym Paweł właśnie mówi o tym, że kobiety powinny usługiwać innym kobietom. Biblia nie zabrania kobietom nauczać dzieci lub innych kobiet. Jedyną funkcją, jakiej kobiety nie powinny sprawować w kościele, jest nauczanie słowa i sprawowanie takiego duchowego przywództwa nad mężczyznami w kościele jako pastorki czy kaznodzieje. To w żadnym wypadku nie znaczy, że kobiety są mniej ważne, ale raczej pozwala im skupić się na służbie, do której są przez Boga powołane. Bo w drugim rozdziale listu do Tytusa czytamy tak, od trzeciego wersetu. Podobnie starsze kobiety powinny postępować w sposób budzący uznanie, nie oczerniać innych, nie nadużywać wina i być przykładem tego, co szlachetne. Niech doradzają młodym, jak kochać mężów, dzieci, jak zachować umiar, czystość moralną, jak prowadzić dom, być dobrymi i uległymi własnym mężom, żeby Słowu Bożemu nie uwłaczano. Zobaczcie, że te wersety przedstawiają konkretne wskazówki dotyczące tego, jakie cechy zachowania powinny być wśród kobiet, wśród młodszych kobiet, ale również ten tekst pokazuje, że kobiety mają zadanie zachęcać, być wzorem, być przewodnikami dla młodszych kobiet. Mają one doświadczenie życiowe i duchowe, które mogą przekazać kolejnym pokoleniom. Właśnie te lata rozważań biblijnych, praktycznego doświadczenia umożliwiają kobietom udzielenie wartościowych porad tym, które dopiero wchodzą w to życie duchowe, życie w wierze. W przeciwnym razie każde nowe pokolenie jest skazane na trudną naukę i na powtarzanie błędów z przeszłości.
Kobiety, starsze kobiety właśnie poprzez swoją mądrość mają uczyć młode kobiety pielęgnować przyjaźń, pielęgnować miłość do mężów i dzieci, roztropność, czystość. Mają też pokazywać im, jak zajmować się domem. Kobiety są zachęcane do dbania o swoje domy i rodziny oraz okazywania dobroci innym. Te wartościowe wskazówki pracy w domu mogą pozytywnie wpływać również na całą społeczność, w której one są. Wszystkie te zalecenia mają na celu ukazanie piękna i mocy Bożego Słowa poprzez życie zgodne z Jego naukami. Kobiety, żyjąc w ten sposób, mogą być nauczycielami, mogą być świadectwem dla innych kobiet i unikać znieważania Bożego Słowa. W kontekście dzisiejszych czasów te zasady, o których mówi Paweł do Tytusa, można zrozumieć jako wskazówki do prowadzenia życia właśnie wartościami chrześcijańskimi, zarówno w rodzinie, jak i w społeczności Kościoła. Niezależnie od kontekstu kulturowego, te wartości, o których dzisiaj mówimy, promują właśnie czystość, mądrość, pracowitość, szacunek. To są takie uniwersalne wartości, które mogą być użyteczne w codziennym życiu. Dlatego też kobiety mogą nauczać inne kobiety, jak prowadzić życie, które nie przynosi i nie uwłacza Bożemu Słowu. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.